Witajcie, witajcie. Dzisiaj powiemy sobie o Stefanie Batorym. Zapraszam. Stefan Batory urodził się dwudziestego siódmego września tysiąc pięćset trzydziestego trzeciego roku w Siedmiogrodzie, czy inaczej Transylwanii, w centralnej części Rumunii. Jego ojcem był też Stefan, a jego matką była Katarzyna Telegdi, która była wojewodziną Siedmiogrodu, czyli miejscu, w którym się urodził. Miał on również brata, który później, w późniejszych latach, e, dał go ogólnie do studia do Padwy. E, jeśli chodzi o jego dzieciństwo, to bardzo interesował się ogólnie y, wojskowością. Ba-, czytał różne wojskowe książki, tam y, uczył się wojskowego slangu, co później bardzo mogło mu pomóc, y, w późniejszym jego fachu. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym roku został on władcą Siedmiogrodu, a cztery lata po tym fakcie został w tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym roku królem Polski. Ogólnie szlachta wtedy, e, polska szlachta, miała do wyboru pomiędzy właśnie Stefanem Batorym jeszcze dwóch innych królów. E, a właściwie jeden z nich to nie był król, e, bo był jeden ce-, cesarz Iwan Groźny. I tutaj się właśnie zatrzymamy na tym nazwisku bardziej lub, e, inaczej, e, przymiotniku określającym właśnie tego władcę. Czemu on właściwie miał tak, mm, określenie groźny? E, ano z tego powodu, że kiedyś, kiedy jego syn go zdenerwował, to go zabił. Tak, nie przesłyszeliście się. Zabił swojego własnego syna, bo go zdenerwował. No to w sumie dobrze, że sobie wyjaśniliśmy, czemu miał właśnie ten przymiotnik groźny, ale przejdźmy do drugiego kandydata do polskiego tronu, który był królem Habsburgów, z którymi się tak niezbyt lubiliśmy, bo w wcześniejszych latach wiele razy nam zagrażali w różnych, różny sposób, więc szlachta miała pomiędzy tymi dwoma mm, ogólnie królami, czy jeden w, ty-, w jednym przypadku cesarzem, miała właśnie tego Stefana Batorego. Jakby nie znali zbytnio Stefana, bo, nie, bo Stefan nie był jeszcze wtedy tak popularny, ale z dwojga złego lepszy Stefan niż taki Iwan Groźny, który zabił swojego syna, bo ten go zdenerwował. Więc w końcu Stefan Batory został mianowany królem Polski. Jeśli chodzi o jego rządy, był bardzo dobry. E, z tego głównie też powodu, że jak już wiemy na wcześniejszych przypadkach, e, szlachta była bardzo próżna i często królom przeszkadzała w niekiedy dobrych pomysłach dla naszego kraju. A Stefan Batory pokazał wreszcie szlachcie, że nie da sobą aż tak pomiatać. Kiedyś, kiedy na przykład przyszedł na właśnie zebranie Sejmu, to ryknął wręcz na szlachtę i powiedział, że nikt nie będzie nim rządził. Co później dość mocno szlachtę przestraszyło i trochę się stonowali.
Miał on również takiego mega fajnego kolegę. Pewnie znacie go już z innych lekcji historii, ale tutaj przytoczę jego nazwisko i w sumie też imię. To był Jan Zamoyski. Jak ktoś się uczył, to wie, że Jan Zamoyski ogólnie stworzył Zamość i był polskim hetmanem, czyli dosyć wykształconym człowiekiem, bo umiał też parę języków. No, był dosyć, był dosyć mądrym człowiekiem. Podobnie jak Batory. Nawet mówiło się, że Batory nigdzie nie, nie pójdzie do Sejmu bez Zamoyskiego, a Zamoyski nie pójdzie bez Batorego na wojnę. I tutaj dochodzimy właśnie do tej sprawy wojny, bo Iwan Groźny zaczął troszeczkę nam przeszkadzać, ale w jaki sposób? No cóż, nasz Iwan niezbyt lubił się z naszym Batorym i robił sobie troszeczkę z nimi jaja. Tutaj podam dwa takie przykłady, które naprawdę mogą zdenerwować naszego króla. Pierwszy przykład to było to, że kiedyś przyszedł ogólnie tam dwa, dwaj posłowie nasi przyszli właśnie do Iwana Groźnego. I mieli z nim coś tam pakt pokoju napisać, czy coś takiego. I na ich kartce był właśnie ten ich akt pokoju, a na jego kartce, oprócz tego aktu pokoju, było jeszcze to, że mieliśmy jedną taką ziemię, już nie pamiętam niestety jaką, e, przydzielić właśnie do niego. E, I nasi posłowie podpisali obie kartki, bo myśleli, że na obu kartkach jest to samo. Więc w konsekwencji tych zdarzeń część, kawałek Polski teraz należał do Iwana Groźnego. A należał dlatego, że oszukał naszych posłów. No i niestety nie mieliśmy część ziem polskich, które były można dla nas, no w sumie cała Polska była dla nas wtedy ważna, więc w sumie nawet teraz jest. Albo dobra, dość męcenia, przejdźmy po prostu dalej, czyli do czegoś, co naprawdę rozwścieczyło Stefana Batorego. Aż tak, że później prowadziliśmy z Iwanem wojnę. Dokładnie to było to, jak Iwan Groźny wysłał do nas posłów. I ci posłowie nie mieli się odezwać, czy nie mieli powiedzieć celu właśnie przy, wyprawy do Stefana Batorego, aż dopóki Stefan Batory nie ściągnie swojej czapki i nie powie, jak się miewa szanowny Iwan Groźny. Ale hola hola, pewnie was ciekawi, czemu aż tak Stefana to rozwścieczyło.
Ano dlatego, że Stefan pod czapką nie miał włosów, po prostu miał łysinę i bardzo się tego wstydził. A Iwan Groźny, jak widać, o tym wiedział i wykorzystał, można powiedzieć, wkurzenie Stefana Batorego. Albo raczej można powiedzieć to, że Iwan Gro-, znaczy, że Stefan Batory wykorzystał to, że Iwan Groźny już przesadził i zaczął dokładnie w tysiąc pięćset siedemdziesiątym siódmym roku e, wojnę z Iwanem Groźnym. Iwan szybko, można powiedzieć, przekonał się, że z naszym Stefanem to nie ma żartów i że lepiej z nim nie zadzierać, bo kiedy na przykład były bitwy o różne zamki czy różne części właśnie Rusi, to Stefan Batory bardzo dobrze sobie radził. Głównie też można powiedzieć z tego powodu, że jak mówiłam kiedyś, kiedy właśnie miał te piętnaście lat, kiedy był w sumie jeszcze dzieckiem, czytał właśnie te podręczniki o wojskowości, uczył się wojskowego slangu yy, i ogólnie był dobry w wojnach. Ale trzeba tu też przyznać, że jego jakby żołnierze bardzo go lubili. Z tego powodu, że jak było trzeba, to nawet z nimi leżał na trawie, kiedy, czyli mógł inaczej wytrzymać bez ciepłego posłania, czyli takiego, którym niektórzy królowie po prostu nie wytrzymali bez, bez niego. I na przykład czasami jadł po prostu to, co żołnierze. Kolejną rzeczą było to, że kiedy było, kiedy na przykład obiecał danym żołnierzom dane pieniądze, to dawał te pieniądze wtedy, kiedy było trzeba, ale w tym wszystkim nie był rozrzutny, czyli był dość oszczędnym władcą. Czyli nie wydawał pieniędzy na prawo i lewo, tylko po prostu wydawał je rozsądnie. Oczywiście nie był też skąpy, czyli jak na przykład komuś, jak mówiłam, coś obiecał lub dany żołnierz zas- zasłużył na e, nagrodę, to dawał ją bez zastanowienia. Tylko jeśli była to jakaś głupota, to po prostu nie wydawał na darmo pieniędzy. Koniec końców z naszym Iwanem wygrał, tak jak w sumie można było się spodziewać. Iwan dość szybko pożałował, że w ogóle jakkolwiek zadzierał z naszymi Polakami, a w szczególności Stefanem Batorym, który, jak już wiemy, w wojnach był całkiem niezły. A taka ciekawostka jeszcze o Iwanie Groźnym to była taka, że zaatakował Inflanty i e, Polska właśnie chciała te Inflanty obronić. Inflanty to były wtedy, teraz jest tam Estonia i Łotwa, jak dobrze wiem.
I Iwan Groźny mówił podczas właśnie tej wojny z tymi inflantami, że i właściwie też z Polakami, bo, Polaki, bo Polacy chcieli właśnie obronić te inflanty, e, że on inflanty chce tylko wyzwolić przed Niemcami. Czyli w skrócie biedni ludzie ginęli, a on chciał ich chce przecież tylko wyzwolić. Szkoda, że Rosjanie nie byli zbyt pomysło-, pomysłowi, bo używali tego przez bynajmniej trzysta lat, nawet więcej podejrzewam. I prawdopodobnie używają nawet tego aż do teraz. I pewnie Was ciekawi teraz, kim jest kobieta ukazana na powyższym, można powiedzieć, obrazie. Jest to żona Stefana Batorego, Anna Jagiellonka, którą Jagiellonka, nie potrafię tego wymawiać, An, po prostu to jest Anna, e, która ogólnie, e, z którą poślubił się Stefan Batory w tysiąc pięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Jak widzimy, nie była zbyt ładna i urodą, urodą nie grzeszyła, ale Stefan Batory nie przybył do kraju no, piękną żonę, lecz po to, żeby zmienić nasz kraj na lepsze i po to, żeby przede wszystkim rządzić. Stefan Batory miał też problemy z niektórą szlachtą, trochę bardziej. Nie będę wam tutaj ściemniać, bo trochę nie pamiętam już, kto to był, ale wiem, że miał na tyle problemy, że na niego zamach szykowali. Na szczęście im się to nie udało, bo jeden ze szlachtu, szlachciców, który, którzy mieli ogólnie e, zginąć, e, czyli po prostu tam uciąć im łeb, to który kasał, hasał sobie ogólnie spokojnie po kraju i tam miał wszystkich gdzieś, nawet Stefana Batorego, to również jak, tak samo jak Iwan Groźny szybko pożałował tego, że, że hasał sobie po prostu po kraju. E, I Stefan Batory w końcu go schwytał, no i wyra- wy-, wymierzył mu, że tak się wyrażę, określoną karę. E, I po tym, jak właśnie zabił tą, tego szlachcica, bo był już wcześniej na to skazany, to szlachta się troszeczkę przed nim tonowała bardziej, bo już wiedziała, że ze Stefanem Batorym się nie zadziera. Koniec końców na każdego kiedyś przyjdzie pora, więc dwunastego grudnia tysiąc pięćset osiemdziesiątego szóstego roku umarł nasz Stefan Batory. Niektórzy myśleli sobie, że prawdopodobnie ktoś maczał w tym palce, ale prawda była taka, że kiedyś, kiedy Stefan Batory jeszcze był dzieckiem, to strasznie mocno poharatał go pies, dokładnie ugryzł go pies i ranę strasznie zaniedbano, no i zginął. Więc podsumowując, nasz Stefan Batory był dosyć dobrym królem, rządził nami dobrze, zdobył nam również parę ziem, szczególnie jak była wojna z Iwanem Groźnym.
I był dość dobrym politykiem i nie dawał sobie, jak niektórzy królowie, pomiatać. Po prostu był jednym z... Wiem, że to już mówiłam o paru innych królach, ale moim zdaniem to był naprawdę najlepszy król, jakiego mogliśmy sobie wyobrazić. Więc to już chyba będzie koniec tej prezentacji. Mam nadzieję, że podobało Wam się, mam nadzieję, że trochę przybliżyłam też postać Stefana Batorego i mniej więcej tak, jak on rządził. Eee, zapraszam do oglądania moich wcześniejszych filmików. No i papa. Pa.